Hipsterzy pokochają ten film. Można pogłówkować nad interpretacją symboliki kogutów, strusi czy ptasich masek. W dodatku puszczają go tylko w najbardziej niszowych kinach. Co natomiast zapamiętają z seansu normalni ludzie? Przede wszystkim przytłaczającą, ponurą atmosferę. W pewnej wiosce przyroda zbuntowała się przeciwko ludziom. Aby przezwyciężyć klęskę nieurodzaju, mieszkańcy uciekną się do złożenia ofiary z człowieka, jedynego obcego w okolicy. Klimat produkcji jest niezwykle sugestywny. Dopieszczone, surowe kadry uzupełnia ciężka muzyka. W niespiesznym rytmie chłoniemy wszelkie dziwactwa, jakim oddają się ludzie na skutek widma głodu. Trochę brakuje przekonującego łącznika między awarią natury a zbiorowym zaburzeniem moralności, ale można zaakceptować tę umowność. Czy warto pójść na ten film? Tak, potrafi on zamienić każdy, nawet najpiękniejszy dzień w pochmurne listopadowe popołudnie. Ot, magia kina.